Odcinek poświęcony architektom Alei Wolności należy zacząć od pewnej oczywistości, którą jednak warto tutaj przypomnieć. Otóż większość budynków, o których będzie mowa, dzisiaj wygląda zupełnie inaczej niż wyglądała oryginalnie, a znaczna część dzieł szóstki architektów już po prostu nie istnieje. To właśnie tutaj, na popularnym kaliskim Złotym Rogu, tak naprawdę zakończyła się kariera budowniczego i architekta Sylwestra Szpilowskiego. Tutaj w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku nadzorował on budowę hotelu polskiego. Wskutek zaniedbań murarza i cieśli zawaliła się jedna ze ścian powstającej budowli. Według ówczesnych władz i prawa budowlanego winę za to ponosił właśnie Szpilowski. Karą za to było wydalenie z Kalisza do Siedlec. A kariera tego architekta do feralnej budowy hotelu polskiego rozwijała się idealnie. W roku wyprawy Napoleona Bonapartego na Rosję uzyskał dyplom. Zaczął pracę jako budowniczy dóbr narodowych w Warszawie, a w tysiąc osiemset szesnastym roku trafił do Kalisza. Najpierw objął stanowisko zastępcy budowniczego Departamentu Kaliskiego, a już w połowie kolejnego roku był głównym budowniczym. Zaprojektował wtedy około dwudziestu kamienic mieszkalnych, które nie dotrwały do naszych czasów. Ale działalność Szpilowskiego zapamiętamy przede wszystkim z dużych gmachów użyteczności publicznej i planów miasta. I tak dzięki niemu mamy w Kaliszu Plac Świętego Józefa, Plac Jana Pawła drugiego, ulicę Sukienniczą i Kolegialną w dzisiejszym kształcie, Most Trybunalski, ulicę Babiną. Zaprojektował i wybudował rogatki, Rypinkowską oraz pierwszą rogatkę wrocławską. Niestety żadna nie dotrwała do naszych czasów. Jednak to, co najbardziej widoczne po Szpilowskim, to poza wspomnianymi ulicami i placami budynek pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Adama Asnyka oraz chyba najważniejsze jego dzieło, gmach sądu na Alei Wolności. Nim Szpilowski udał się do Siedlec, musiał pół roku spędzić w Sandomierzu, gdzie nadzorował prace rozpoczęte przez Franciszka Reinsteina. Co ciekawe, to właśnie Reinstein został nowym budowniczym Departamentu Kaliskiego i spędził na tym stanowisku trzydzieści dwa lata. Ten pochodzący z Prus architekt trafił do Sandomierza w tysiąc osiemset dziewiętnastym roku, a dwa lata później objął intratne stanowisko w Kaliszu. Tak samo jak Szpilowski, będąc głównym budowniczym, musiał przedstawić plan i kosztorys wszystkich budynków powstałych z funduszu pożyczkowego. Badacze kaliskiej architektury podają, że Reinstein jest autorem około stu domów i kamienic. Najbardziej znane to dom Puchalskiego, w którym mieszkała Maria Konopnicka, oraz dom kawiarnia Forstera, czyli dzisiejsza restauracja K T W w Parku Miejskim.
Reinstein był budowniczym fabryk, między innymi fabryki braci Repanów na dzisiejszym placu Kilińskiego, browaru Wajkta, który wpisuje się w oś Alei Wolności. Zaprojektował także rogatkę warszawską, która nie zachowała się do dzisiaj, za to możemy nadal oglądać rogatkę wrocławską jego autorstwa. Najbardziej monumentalnymi pracami dla Kalisza były przebudowa Komisji Województwa Kaliskiego, czyli dzisiejszego Starostwa Powiatowego, odwach na rynku oraz sala musztry Korpusu Kadetów, czyli dzisiejsze Centrum Kultury i Sztuki przy ulicy Łaziennej. Reinstein zaprojektował również budynek Teatru Miejskiego, ale obiekt ten nie dotrwał do naszych czasów. Jednak ze wszystkich jego dzieł najważniejszy dla Kaliszan jest z pewnością most kamienny, łączący centrum miasta z Aleją Wolności. O Józefie Chrzanowskim można paradoksalnie powiedzieć, że nie miał szczęścia w tym, aby jego dzieła zachowały się dla potomnych. Paradoksalnie, bo choć dzisiaj możemy oglądać sporo jego dzieł, to wydaje się, że te najważniejsze nie dotrwały do naszych czasów. W czasie pierwszej wojny światowej zniszczone zostały ratusz i teatr na końcu Alei Wolności. W tym miejscu warto zaznaczyć, że w czasach, o których mówimy, czyli dziewiętnasty wiek i początek dwudziestego, Aleja Wolności kończyła się na granicy dzisiejszej ulicy Częstochowskiej. Dopiero z biegiem czasu rozdzielono je placem Wojciecha Bogusławskiego. Do zniszczonych dzieł Chrzanowskiego poza ratuszem i teatrem można dodać jeszcze budynek Straży Ogniowej przy Nowym Rynku, pierwszą rzeźnię kaliską przy ulicy Złotej, fabrykę haftów rodziny Krause na rogu ulicy Browarnej i Sukienniczej oraz z innej dziedziny pomnik cara Aleksandra, który stał przed budynkiem sądu. Dzisiaj możemy oglądać dzieła Chrzanowskiego na Alei Wolności, willę mecenasa Jaźwińskiego, czyli Pałac Ślubów, Bank Państwa, w którym działa oddział poczty. Z innych jego dzieł przetrwały Liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika, budynek będący pierwotnie filią Banku Przemysłowego w Poznaniu, a dzisiaj siedzibą Sanepidu, oraz fabryka fortepianów i pianin Fibigera przy zbiegu ulic Złotej i Chopina, w której dzisiaj mieści się oczywiście mocno przebudowany kompleks Calisia One. Trzej ostatni bohaterowie tego filmu zaprojektowali i zbudowali dla Kalisza po jednym budynku, ale za to bardzo istotnym i istniejącym do dzisiaj. Pierwszy z nich, Roger Sławski, jeden z najwybitniejszych architektów Wielkopolski końcówki dziewiętnastego i pierwszej połowy dwudziestego wieku, działał głównie w Poznaniu, gdzie stworzył budynki Bazaru Poznańskiego czy Targów Poznańskich. Poza stolicą Wielkopolski Sławski tworzył architekturę sakralną i pałacową, między innymi kościół świętego Stanisława Biskupa w Ostrowie Wielkopolskim czy pałac w Tłokini Kościelnej. W Kaliszu Sławski zaprojektował Bank Ziemi Kaliskiej przy Alei Wolności, budynek, który dzisiaj należy do sądu.
Kolejny budowniczy, Czesław Przybylski, to architekt wykształcony międzynarodowo. Nauki pobierał w Warszawie, Paryżu, Wiedniu i Karlsruhe. Można powiedzieć, że jego specjalnością były teatry, bo zbudował ich kilka, między innymi Teatr Narodowy i Teatr Polski w Warszawie, który jako jedyny w Polsce miał obrotową scenę, Teatr Studio w Kijowie i dla Kalisza szczególnie ważny Teatr imienia Wojciecha Bogusławskiego. Jego kolega po fachu, Marian Lalewicz, również wykształcony w Europie, zdobywał doświadczenie w Rosji, a z tym doświadczeniem szło uznanie, czego ukoronowaniem były realizacje jego projektów na Newskim Prospekcie w Petersburgu, gdzie zbudował dom handlowy Mertensa. Po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i powrocie do Polski Lalewicz wyspecjalizował się w budowie banków i zaprojektował między innymi Państwowy Bank Rolny w Warszawie czy filię Banku Polskiego w Siedlcach, Brześciu, Lublinie, Sosnowcu i w Kaliszu. Teatr Przybylskiego i Bank Lalewicza stojące obok siebie to jeden z najpiękniejszych zakątków neoklasycystycznych w Polsce. Dzisiaj Aleja Wolności nadal się zmienia. Kamienice są odnawiane, pojawiają się projekty budów nowych obiektów. Być może w przyszłości do Reinsteina, Szpilowskiego, Chrzanowskiego, Sławskiego, Lalewicza i Przybylskiego dopiszemy kolejne nazwiska.